Więcej setów na seciki.pl. Seciki.pl. Seciki.pl.
3, 2, moi kochani, dobry wieczór, dobry wieczór. Delta, Delta, jaka wiwa, mi się z Viwą myli. Halo Delta, dobry wieczór, Delta! No to moi kochani, pompujemy przez tą godzinę. Zapraszamy na parkiet wszystkich, którzy dzisiaj chcą przyjebać dobrą pompę. Dobre dźwięki i dobre wibracje w tym miejscu. Kręć co chcesz tutaj. Z wielkim podziękowaniem dla tych, co są dzisiaj z nami, moi kochani. Dzięki, dzięki Delta, że jesteście. Halo świry! Halo wariaci! Pompujemy!
Zapraszamy świrów na parkiet, moi kochani. Ja tu przyjechałem 300 kilometrów, aby zobaczyć, jak Delta pompuje. A tego, moi kochani, dajcie, dajcie czadu!
I say, oh, why does it feel so good? So good to be bad.